Jego nosi, a ja nie mogę.
Jest ciepło, wiesz, i
Chyba to nie potrafię
na baterii 1300 jest lżejszy i czuć to od razu.
Ja pierniczę, zejdź trochę pod auto, będę lądował.
Dobra, ja sobie zejdę w ogóle na ścieżkę.
O, tu tak. Go niesie bardzo, ale... Kurde, ale go niesie. Muszę... Dobra, jeszcze raz zrobię.
No bo tam woda jest, nie? Jak tam wylądujesz, to będzie kaplica.
Kurwa, ni flapa, niczego. Ale go kurde niesie, muszę przelecieć.
To zrób sobie z dwa okręgi i wtedy siądź.
Ale go tam posadzę, wiesz?
No albo tam.
O. Oczy mi bardzo bolą, kurde. Muszę okulary znaleźć. Nie latałem dawno. <laughs>
No.
Jeszcze się lata pod słońce.
No, bo tam są krzaki, to wiesz. Ja już tutaj w tą małą choinkę przywaliłem przy lądowaniu.
3 minuty.
Ła.
2 minuty.
Ja mam parę miejsc w Sosnowcu.
No.
Nawet w Czeladzi blisko mam stąd. Fajne miejsce by trzeba było zaadoptować. Ale kurde, nie mam z kim pracować.
No właśnie, wiesz, to tak wygląda, że wszyscy chcą, ale nikt nie chce pracować, nie?
Nie chcę pracować.
To wszędzie tak chyba jest. Powiem ci szczerze. Kurde, oczy mnie już bolą od tego słońca.
1 minuta. Upłynął timer 1.
Dobra, mamy 5 minut na baterii 1300. Jest super.